Węgiel jest kluczowym pierwiastkiem biorącym udział w fotosyntezie. Rośliny wodne potrzebują go do transformacji światła w energię, którą wykorzystują do wzrostu. Jeżeli ilość węgla jest niewystarczająca, rośliny nie potrafią przyswajać innych składników odżywczych. Jeżeli zauważasz, że w Twoim akwarium tempo wzrostu roślin jest zahamowane, rośliny nie wypuszczają nowych młodych pędów, liście są karłowate, a ich kolor jest mniej intensywny, może to oznaczać, że w Twoim akwarium brakuje właśnie tego pierwiastka. W zbiornikach obsadzonych bardzo dużą ilością roślin z silnym oświetleniem dozowanie węgla jest wręcz nieodzowne. Musisz pamiętać, że akwaryści stosują dwa rodzaje suplementacji tego pierwiastka. Pierwszy to gazowa instalacja CO2, stosowana przede wszystkim przez profesjonalnych akwarystów, którzy mają zbiorniki z silnym oświetleniem. Natomiast w zbiornikach, gdzie obsadzona jest mała ilość roślin, roślin wolno rosnących, a oświetlenie nie jest intensywne, wystarcza tak zwana suplementacja węgla w płynie, czyli odżywek zawierających węgiel organiczny.